Jesus is the greatest man I know. Huh. Jesus is the greatest man I know. Made the moon, stars, the land and sea, redemptive man of authority. Jesus is the greatest man I know. Jesus is the Word, the Lamb of God.
Doskonała muzyka, nietuzinkowi wykonawcy, wspaniała atmosfera, a wszystko na jazzową nutę i oczywiście koncertowo. Tak kierunek jazz i muzyka estradowa świętował swoje dziesięciolecie. Koncert jubileuszowy, który zorganizowano 11 marca w Filharmonii Zielonogórskiej, pokazał nam przede wszystkim, jak wielobarwny może być jazz. Dwa big bandy, formacje kameralne, soliści, zespoły instrumentalne, a nawet chór gospel. I co najważniejsze, wykładowcy, studenci i absolwenci występujący obok siebie na jednej scenie.
Przede wszystkim satysfakcja z tego, że absolwenci naszych studiów dają sobie radę w życiu. Ja myślę, że to dla każdego nauczyciela akademickiego jest bardzo ważne, a szczególnie w tym zawodzie, w zawodzie artysty. Absolwenci kontynuują naukę na studiach magisterskich, na akademiach muzycznych w Polsce, nie tylko, również i za granicą. Naszych absolwentów widzimy w kilku programach telewizyjnych, systematycznie biorących udział w nich. Również absolwentów widzimy, słuchamy w własnych projektach artystycznych. To chyba jest najważniejsze.
Spotykam studentów, spotykam absolwentów wydziału, po prostu grających profesjonalnie na scenach nie tylko Polski, także na scenach europejskich. I o to tak naprawdę chodzi, żeby ci ludzie po prostu znajdowali miejsce na rynku pracy i byli po prostu wykształconymi artystami, którym daliśmy szansę na to, żeby swoje talenta rozwijali.
Podczas tej dekady kierunek jazz i muzyka estradowa na Uniwersytecie Zielonogórskim ukończyło około 80 absolwentów. Wśród nich m.in. Bartosz Pernal, laureat wielu prestiżowych konkursów, który dziś jest wykładowcą kierunku i dzieli się swoją pasją ze studentami.
Wie pani, największym sukcesem jest to chyba, że jestem muzykiem, że mogę być na scenie, grać na takim poziomie, na jakim jestem w stanie grać, muzykę ze swoimi przyjaciółmi, swoje kompozycje, kompozycje moich przyjaciół, kompozycje mistrzów jazzu. Wszystkie konkursy, festiwale, na których byłem, czy koncerty, które nadawały temu wszystkiemu splendoru, to jest bardzo ważne, ale najważniejsze jest to, że mogę w życiu robić to, co kocham.
Ta miłość do jazzu to wizytówka znakomitej kadry zielonogórskiego kierunku jazz i muzyka estradowa.
Bardzo dobrze znam różne wydziały jazzu w innych miastach i śmiem twierdzić, że ten kadra, która jest tutaj, jest to kadra po pierwsze bardzo kompetentna, a po drugie z ogromną rzetelnością przykładająca się do pracy. Tak naprawdę jesteśmy po prostu pasjonatami tego, co robimy, czyli pasjonatami jazzu, a także pasjonatami uczenia jazzu, co nie jest takie częste.
To są bardzo studia elitarne w tym sensie, że są bardzo kameralne. Dostaje się naprawdę garstka studentów i praca z wykładowcą bardzo często odbywa się twarzą w twarz i ten indywidualny, dobry kontakt z wykładowcą ma bardzo, bardzo duże znaczenie.
I najwyraźniej ta pasja i miłość do jazzu są zaraźliwe. Mieliśmy okazję sami przekonać się o tym podczas koncertu.
Jesus is the greatest man I know.
Wybierając te studia, jeszcze nie wiedziałem nawet, jaka jest tutaj kadra. Wybrałem te studia dlatego, że byłem mocno zainteresowany muzyką i chciałem się rozwijać pod tym kątem. I tak naprawdę dopiero od pierwszych miesięcy, jak zauważyłem, jaka panuje tutaj atmosfera, przekonałem się, że to jest to, co chciałbym robić w życiu.
Obecnie na kierunku jazz i muzyka estradowa studiuje około 20 studentów. Uniwersytet Zielonogórski to jedna z 7 uczelni w kraju, na których można kształcić się w tej dziedzinie.
Over, yeah. Everybody say, Jesus is the greatest man I know. Lift you what you say. Jesus is the greatest man I know. May the moon star, may the moon star, the land and sea, redemptive man of oh, Jesus is the greatest man.